Hej, bebecita.
<laughs> Ej, faktycznie teraz wyglądam trochę jak Skolim, ty!
Ej, czekaj chwilę. Ej, ty jesteś Serfero?
Jestem Skolim.
Skolim?
<laughs> Ej, no serio to działa! No to ja, cześć maleńkie, co tam?
Temperatura. Do roboty już nie pójdę, nie ma chuja.
Skolim? Skolim dawaj koncert!
Blondyna, ty masz chłopaka?
A!
No.
No mam.
Nie no, blondyna, jak ty masz na imię?
Lena.
Lena, a długo z tym chłopakiem jesteś?
No jasne.
3 miesiące już teraz miną.
No. Co to jest 3 miesiące? Na Skolima byś nie chciała wymienić chłopaka, ty?
Skolim może dać prywatny koncert.
Oceń mnie od 1 do 10.
Nie.
Dla Skolima będzie nawet 11.
11? Ej, no to co, randka?
Zależy, jak dasz koncerty za free.
Przyjadę do ciebie, to prywatny koncert ci zrobię.
Dobra.
Lena, a co jak twój chłopak się dowie?
Myślę, że byłby szczęśliwy.
Czemu?
No bo jesteś lepszą wersją, bo jesteś Skolimem.
Czyli uważasz, że jestem lepszy od twojego chłopaka? Trochę przykro dla niego. Lena, to dawaj, podaj Instagrama.
Dobra, czekaj. Weź mu napisz.
Dobra, dziękuję bardzo. Naprawdę ona tak wymieniła swojego chłopaka na Skolima? Ty to Skolim rizz jest może nawet mocniejszy.
Uuu, a trochę, on wygląda trochę jak ten, jak on ma...
Skolim.
Nie, ten co robi taki rizz, jak to się nazywa?
Ty, on ma loki.
Jest, no ma loki, a możesz sobie wyprostować? Co ty o tym sądzisz?
Wiem, Serfero.
Ej, nawet głos masz podobny, no.
Wiem, widziałem, puszczałem sobie jego filmiki i faktycznie.
Ej, nawet tak przyciąga i tak mówi, tak wiesz, o co chodzi.
Ej, nie, to on?
Nie, to nie on, nie masz.
Ty, dziewczyny, jakbyście miały bańkę, nie? Dostajecie 1 000 000 złotych. Tak z dupy. Co robicie z tą kasą?
Milion złotych? Na pewno na jakieś dzieci i pieski przeznaczam na pewno kasę.
O.
I na pewno daję to mojej mamie. Jakby mi nie jest potrzebne tyle kasy, więc daję to mojej mamie, ona nie wiem, wybuduje dom, czy wie co.
O, jo, ale się nie spodziewałem takiej odpowiedzi.
Tylko mamie powiedzieć, że ja kupię jakieś ładne auto. I może robić resztę, co chce.
Żeby sobie kupiła, czy tobie, żeby kupiła?
Sobie kupiła. I żeby zrobiła prawo jazdy.
Ale słodziak, skarb mieć taką córkę jak ty, wiesz? A co z tobą?
Ze mną? No, mi do szczęścia jest tylko potrzebne, żeby moja rodzina była zdrowa. Pozdrawiam.
<laughs> Się zaraz popłaczę. To jest tak słodkie, co ty mówisz.
No a nie widzisz podobieństwa tutaj w tym? Ej, ty wyglądasz na serio jak ten serfero. No, jesteś 1 do 1.
To już nawet nie jest zabawne. Już tyle razy to słyszałem, że czuję się nie sobą.
I najgorzej jak to jest on. Nie, bo on by robił live'a, więc...
A czy Serfero ma takie bicepsy jak ja?
Nawet większe.
<laughs> Ten Serfero to jakiś sigma jest.
No. Błagam, żeby on dzisiaj siedział na ome. Ja się chyba popłaczę, jak ja go zobaczę.
<laughs> Ha. No to ta.
No, a ty byś się nie popłakał?
Nie, ja bym go chciał spotkać, bo jestem ciekawy jego reakcji na mnie. Czy będzie też miał taką, że what? Sobowtór?
Ej, ale ja myślałam, że to jest on, ja już miałam łzy w oczach, ale nie.
Ale masz kolczyk zajebisty, ja cię kręcę. Ej, tak sobie myślałem, czy by nie strzelić se w uchu kolczyka.
Strzel sobie w uchu.
Strzelić se myślisz?
No kurwa, życie jest za krótkie, żeby się ograniczać.
W sumie masz rację, sobie od razu takiego diamenta czterokaratowego strzelę. Jak raperzy mają z USA.
No i kurwa.
Zajebiście. I jeszcze Rolex. Rolex muszę mieć, nie? Po co mi auto? To lepiej wywalić na zegarek, nie? Bo to i tak życie za krótkie jest.
No, widzisz, ja nie zdałam prawka 3 razy i się nie przejmuję. Życie jest za krótkie, żebym się tym przejmowała.
Matko jedyna, matko jedyna. No i zajebiście.
No.
O to chodzi.
Chcesz skoczyć z mostu? To kurwa skocz, no.
Jest zawsze jakaś fabuła, tak? Coś dalej się wydarzy.
Aha.
Chyba nie? Chyba nie ma black screena, jak umrzesz, nie?
A nie wiem.
Czy jest?
Nie mam pojęcia.
No bo patrz, jak ciebie nie było, to gdzie byłaś?
Nie wiem. Nie było mnie.
No nie było, No nie, no była taka nicość, że cię nie było.
No ale Black Screena nie było, no. No nicość, no.
No to co jak umrzemy i nie będzie nic?
Pojebane, co? Tak odpowiedź.
Trzeba żyć każdą chwilą, teraz. Musimy zacząć działać. Pompki na parapecie na przykład i zaczynamy być każdą lepszą wersją siebie. Żaden nowy rok, nowy ja, Winter Arc, tak? Nawalamy. Dobra, wystarczy, bo się zmęczyłem. Ale na pewno jestem już lepszą wersją siebie, niż jaką byłem jeszcze minutę temu, tak?
Dokładnie.
O to chodzi, o to chodzi. Potrzebuję partnerki takiej jak ty, żebyśmy razem stawali się lepsi, rozumiesz?
A ty?
Razem. Razem będziemy Sigmy, to the top. Jak ja będę upadał?
Ej, ja wrednie.
O, Ukrainki?
Tak? Spierdalaj.
Nie.
Kurwa, Polska, Polska, Polska dla Polaków. Jak kurwa ci nie pasuje, to wypierdalaj tak samo. Nie jestem jebaną Ukraińcą.
Ale ja nie jestem Polakiem.
A, to siema.
Ja jestem Hiszpanem.
A to w***aj.
Aha, ale toksik. Wiecie co, jak ja zakładam te włosy, to ja się czuję, jakby mi naprawdę z 20 IQ odeszło po prostu z bani. Ja wiem, że jestem tą samą osobą, ale jak można w takich włosach chodzić? Jak z Kolim chodzi w takich włosach? No to jest debilizm.
Skolim.
No to ja. A ty jesteś Sarah James, kurde bela.
Tak, a zaśpiewasz mi temperaturę?
Nie no, ty jesteś piosenkarką Sarah James, ty lepiej to zaśpiewasz.
No to zaśpiewaj mi temperaturę, ja ci później coś zaśpiewam.
Słuchaj, tak się składa, że ja mam 19, może chciałabyś na jakąś randeczkę skoczyć?
Nie.
Czemu nie?
Bo mam dziewczynę.
Widzowie, jeżeli chodzi o randkę z Anielką, to ona się odbędzie, więc możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić tego odcinka. Załóżmy, jak wbijecie 25 tysięcy łapek w górę pod tym filmem, to wlatuje, proszę państwa, odcinek, gdzie zapraszam Anielkę na randkę. A jeżeli chcecie znać przedpremierowe info, to wbijajcie na Instagrama Serfero Podłoga, tam na storkach wrzucam bardzo dużo szczegółowych informacji. O nie, co jej się stało, że ma taki kaftan?
Co się patrzysz, panu Wodencie?
Co się patrzysz, parwodenta, Ludzika z Delmy nie widziałeś?
Co ci się stało z szyją?
To jest golf.
A.
A tobie co się stało z włosami?
A co się miało stać?
No nie wiem, wyglądasz trochę, jakbyś był jakiś po przejściach, nie żeby coś.
Przecież to jest teraz modne. No, z Kolim.
A skąd jest brzydki?
A czyli jesteś pedałem.
Z Kolim nie jest
No ale ja wiesz, że on ma dzieci każdą z inną laską.
No i co w tym złego?
Dobra,
No dobra, ty też wypier...
Jezus, jakie toksik ludzie tu są na ome.
Powiedziałam jej.
Fagata? Jesteście normalne?
Ktoś zadzwonił, by mogła nie odebrać. Rozumiem całą noc, czy byłam tak zajęta.
A co wasi rodzice na to?
No nie mam, bo ja nie mam rodziców, bo ja mam 23 lata.
A ja mam 18, jakbyś nie wiedział, XD.
Oj, będą się chyba wstydziły za kilka lat, jak to obejrzą.